Siemano widzowie. Elo, elo, hop. Tak zrobimy. Tak. Tak. Witam widzowie. Macie tutaj jeszcze ping. I zapraszam widzowie. Siema, siema. Zapraszam na streamka. Zapraszam. O, elo krab. Elo krabik. Ten konkurs już kto wygrał? Tylko sprawdzę. Za ile się kończy ten konkurs? O, za 11 godzin. Dobra, to potem jeszcze dam jednego pinga. Jutro już będą wyniki z konkursu, widzowie. Więc ten, polecam. Wyniki z odcinka nawet. Tu. Co jest? Czemu ludzie nie powbijali? Co jest? Czemu nikogo na streamu nie ma? Zapraszam, widzowie. No to powiadomienie z YouTube'a nie przyszło, że nikogo nie ma. Dawajcie, widzowie, zapraszam. Kto jest na streamku? Kto jest na streamku, widzowie? Zostawcie łapkę, to na 5 łapek zrobimy losowanko, jak zawsze. Okej. Dawajcie.
Zapraszam na zmiankę. Jak każdy zostawi łapkę, to już będzie losowanie, widzowie, więc polecam. I kto jest na streamku, napiszcie cokolwiek na czacie. Siema, cokolwiek. Bo widzę, że mamy 5 osóbek. No kto jest na tym streamku, widzowie? Napiszcie siema, kropkę, cokolwiek. I zostawcie łapkę. Znaczy, ty cię już widziałem, jakby krab. Ile jest łapeczek? 3 łapki. No 2 łapki, widzowie, jest 5 osób. Dawajcie, zrobię wam szybkie losowanie, żeby cokolwiek się stało. No zostawcie te łapki. O, jest krab! Uuu! Widzę, że A na 2 klata. Co ja klikam? A na 2 klata. Hop. Dobra, czekajcie, widzowie, ja muszę coś zrobić. Czekajcie, muszę coś zrobić. Sorry za czarny ekran. Macie. Dobra. Witam, witam. Są te łapeczki? No zostawcie te łapki, proszę was. No bo chcę zrobić to losowanie. Dobra, włączę wam to losowanie. Wylosuję po prostu, gdy będą łapki. Macie to. Na razie 3 koła, bo jestem biedny. Piszcie 3K, widzowie. Piszcie 3 koła.
Pogram chwilę zmianki, zobaczymy, jak będzie szło i wam od razu wylosuję jakby. Jak będziecie grać zmianki, to losowanie będzie za 5 minut jakby. Max 5 minut. Zależy jak będziecie, czy będziecie chcieli zmianeczki jakieś popykać, no bo... O ile to? No, 2,5 to nie będę mógł. Mam. Cofniłem 15. Eliminator 3, 30 tysięcy. Przegrałem. No mówiłem. Jak ja nienawidzę, jak te zmianki są o jeden się tylko różnią. To jest tak wnerwiające. Nie no dobra. Czekajcie, widzowie. Jeszcze raz włączę streama. Sekundę, widzowie, wbijcie za chwilę na streama. Jeszcze raz włączę, bo to nie ma sensu.